Cześć! Niecodziennie w Niecodzienniku. Jedno pytanie, jeden temat. Goście audycji Zaprojektuj swoje życie opowiadają o swoich lifehackach, pomysłach. Dzisiaj rozmawiamy z Olą Lazar. Olu, dziękuję Ci ślicznie za nagranie odcinka, ale w trakcie rozmowy porozmawialiśmy o check-inach, o medytacji, o tym, jak być bliżej siebie.
Tak, o samoświadomości.
Porozmawiajmy o samoświadomości, takie piękne słowo. Porozmawiajmy trochę więcej o tym. Jak Ty to robisz, jak to działa?
Chyba w ogóle oboje to robimy, tak?
Tak, ale każdy z nas chyba trochę inaczej.
E, mhm. E, no ja, ja to, to, na tą drogę coraz większej, mam nadzieję, samoświadomości weszłam, ja wiem, siedem osiem lat temu. E, wtedy mi się wydawało, że do samoświadomości e, po pierwsze potrzebne jest bardzo spokojne otoczenie, cisza, spokój wokół, wydzielony czas, powiedzmy godzina najlepiej i że w ogóle tak, że jest jakieś w ogóle bardzo szczególne otoczenie.
Mata, dzwoneczki, świece, rytuał.
E, mhm. E, I że to jest na zewnątrz, że sobie to trzeba na zewnątrz zorganizować. E, I że to jest zajmujący czas oraz, e, że jeżeli tak się zdarzy, że moje myśli będą uciekać gdzieś w sposób niekontrolowany, to znaczy, że poniosłam swego rodzaju porażkę.
Mhm.
To były takie naprawdę bardzo naiwne początki. Teraz wiem, że w ogóle nie jest ważne otoczenie, że można sobie tę chwilę wejrzenia w siebie zafundować w dowolnym miejscu, o dowolnej porze, bez względu na to, czy jedziemy tramwajem i wokół się dużo dzieje, czy jesteśmy w biurze i na momencik wychodzimy nawet ze spotkania, po to, żeby tak naprawdę sprawdzić, jak się czujemy.
Spojrzeć w swoje takie lustro duszy.
Tak, tak, dokładnie. Czy też jesteśmy w domu przed rozpoczęciem dnia, pod koniec dnia i rzeczywiście mamy tą możliwość, żeby, czy ja mam tą możliwość, żeby sobie zapalić świeczkę, kadzidełko, olejek eteryczny, puścić przyjemną muzykę i wtedy złapać kontakt ze sobą. I że to w ogóle nie jest ważne, jak długo to trwa, czy to jest trzydzieści minut, czy czterdzieści. E, raczej jest ważna regularność, żeby to robić codziennie, a najlepiej kilka razy dziennie. Jakie są twoje doświadczenia?
W, w różnych momentach i w różnych stanach. Ja to odkryłem trochę przypadkiem, bo miałem właśnie dyskusję, jeszcze jak byłem w korporacjach z różnymi coachami, którzy mówili, musisz medytować, musisz medytować i zaczęliśmy dyskutować, a ja nie potrafię tak siąść i siedzieć czterdzieści pięć minut, nie ma tego we mnie, ale zaczęliśmy dyskutować o tym, co to jest medytacja i tak dalej i o stanie, jaki się osiąga. Ja powiedziałem, ale ja to mam normalnie, jak jeżdżę na rowerze, ja dość regularnie wtedy jeździłem, tak siadam na rower i, i mam taki moment, że mi się wszystko wyłącza. Tak?
Mhm.
Czy prowadzę samochód na dłuższej trasie. I wtedy odkryłem, że coś takiego potrafię zrobić. Czyli po pierwsze najpierw wyłączyć, a potem znaleźć jakiś temat. I to było pierwsze. Drugi moment to zacząłem bardzo jasno Co Mateusz Kusznierewicz też opisywał w wywiadzie, mieć taki dialog ze sobą, czyli siąść i porozmawiać ze sobą.
Mhm. Mhm.
Ja to bardzo często stosuję w sytuacjach międzyludzkich, szczególnie domowych, kiedy mamy weekend, jest dużo domowników, gości i robi się nagle emocjonalnie czasami trudniej, bo mamy różne zdania na jakiś temat, to w trakcie bądź później zastanawiam się, co spowodowało u mnie taką reakcję, gdzie ja jestem w tym momencie emocjonalnie, czy mogę wrócić do tego stołu uśmiechnięty, czy nie, jeżeli nie, to jak to zrobić.
Mhm. Mhm. Mhm.
I ten dialog zazwyczaj jest dość krótki, bo, bo poznajemy się coraz lepiej z każdą e, sytuacją, ale czasami mogę, ja nie wiem, czy ty to masz, ja czasami mogę sobie powiedzieć, że nie jestem w stanie w tej chwili się opanować, jestem tak wzburzony, że nie ma sensu tego robić i warto dać sobie jeszcze pół godzinki czy godzinkę i wrócić do tego tematu.
Mhm. Mhm. Tak.
Nie zapomnieć go, nie pogrzebać go, ale nie ma sensu próbować kłaść spokoju na wzburzonym morzu, tak bym to powiedział.
Tak. Mhm.
To tak to robię. Ja nie mam rytuałów spe- specjalnie wokół tego. Ja mam tylko takie sytuacje, jak mm, interakcje międzyludzkie mi nie wychodzą w jakiś sposób i nie jestem z nich zadowolony, to mam dużą dozę autorefleksji, żeby zastanowić się, skąd to niezadowolenie wynika, a później być może skąd ta interakcja nie wyszła, tak?
Mhm. Ja mówię o takich moment, tak, mówię o takich momentach, że to jest okazja do rozwoju.
Uśmiechasz się.
Że jak czuję, że jest jakiś dyskomfort, że coś mnie uwiera, coś poszło nie tak, albo na coś jestem zła, mówię, to nie jest problem gdzieś na zewnątrz, to jest dla mnie okazja do rozwoju, to jest dla mnie swego rodzaju prezent, ta sytuacja, że ja mogę sobie coś uświadomić, mogę się czegoś nauczyć, tak.
Tak. Mhm. O sobie. Mhm.
Ale też, też to ciekawe, co powiedziałeś o jeździe rowerem albo samochodem.
Ty masz to na spacerach w Łazienkach, tak?
Mam to trochę na spacerach, ale zdaje się, że też w ogóle ważne jest, jakie to jest tempo i to jest jedna z rzeczy, którą, nad którą pracuje i laboratorium Andrew Hubermana ze Stanfordu, o którym rozmawialiśmy, i jeszcze jest jedna naukowczyni też ze Stanów Zjednoczonych, która opracowała terapię E M D R.
Mhm.
Ona odkryła, że sam fakt, że nasz wzrok przesuwa się z lewa do prawa, a tak się dzieje, kiedy się poruszamy w, w dużym tempie, czy to idąc, czy biegnąc, czy na przykład jadąc na rowerze, tak, że to jest samo z siebie uspokajające.
Mhm. Samochodem nawet.
I że na przykład osoby, które e, mają jakieś trudne doświadczenia i mają e, takie silne reakcje z, na stres, że jak im się pokaże przedmiot, który powoduje, że ich wzrok się przesuwa właśnie z lewa do prawa bardzo szybko, regularnie, że to samo z siebie ich je uspokaja.
To już wiem, bo w moim ulubionym serialu w Billions był taki, taki, taki wyświetlacz tam w pewnym momencie ten prawnik, główny bohater miał i miał się uspokajać na to. Nie wiem, nie wiem, czy tam taka reklama była, w ostatnim sezonie było.
To też jest mój ulubiony serial, a nie zauważyłam tego wątku.
To trochę wyglądało jak product placement, szczerze mówiąc.
A, okej.
Coś tam było, on jakieś spotkanie miał i tak dalej, ale to, to nie, nie o tym. Ale muszę ci powiedzieć, że jak z tobą rozmawiam, to odkryłem jedną rzecz. Yy, a propos autorefleksji, tego typu rzeczy. Ja nie mam, znaczy odkryłem, ja to chciałem powiedzieć, yy, ja nie mam i dopiero uczę się robić sobie autorefleksję, dlatego że jest mi dobrze.
Mhm, mhm.
Bo to też trzeba znaleźć to w sobie, że ten stan jest stanem zadowolenia, błogosta- błogostanu, szczęścia, czego, sytości.
Tak, tak.
Sytości mam, bo ja jestem zazwyczaj jem za dużo, więc staram się ten moment sytości znaleźć.
Syty Maciej?
Nie, sy- moment sytości znaleźć i nie, go nie przekraczać, to jest trudne.
Mhm. Ale to jest bardzo właśnie ważne i użyteczne.
A, i, i mieć taki dialog
Zwłaszcza jak się lubi jedzenie.
w dużych ilościach. <laughs> Ale taki, znalezienie takiego momentu, żeby porozmawiać ze sobą nie tylko dlatego, że chcemy coś zmienić, naprawić, poprawić, cokolwiek, ale dlatego, żeby docenić, że to miejsce, w którym jesteśmy, czy ten czas, w którym jesteśmy, jest dobrym miejscem.
Mhm.
Nie wiem, czy takie rzeczy robisz.
Tak, tak, robię zdecydowanie i za każdym razem patrzę, jak to się w ciele manifestuje, jak ja odczuwam w ciele, czy tą sytuację, która jest dyskomfortem, czy tą, która jest przyjemnością.
Mhm.
Eee, tak, i czy to jest, czy to są ciepłe dłonie, czy to są zimne dłonie.
Bo ciało nam dużo mówi. Czy są spocone dłonie i tak dalej. Tak.
Tak, czy to jest jakieś ściśnięcie tutaj w klatce piersiowej, czy wręcz rozprężenie. I że to jest bardzo ciekawe, jeżeli to robimy niezależnie od tego, czy to jest sytuacja na plus, czy na minus, to te reakcje z ciała są, jak je już pozbieramy, zbierzemy sobie dane, to one są bardzo jednoznaczne i są spójne.
Mhm.
One są dla tych pozytywnych doświadczeń jakieś, dla negatywnych doświadczeń, dla trudnych doświadczeń. Nie używamy, prawda, nie wartościujemy. One są inne i są gdzie indziej zlokalizowane. To jest super ciekawe.
Mhm. Ja się od Eichelbergera też nauczyłem bardzo ciekawej techniki wysokiego stresu i zdenerwowania. Wczoraj miałem taką sytuację, że moja bardzo stara drukarka, nastoletnia, postanowiła, że to jest ten moment, kiedy chyba jeszcze nie zakończy żywot, ale nie będzie drukowała żółtego.
Aha.
Jako że nie będzie drukowała żółtego, to a tak, tak, nie wymieniłem to, nieważne.
A ty lubisz żółte i tu potrzebujesz żółte.
Mój poziom adrenaliny, serotoniny, pulsu i wszystkiego skoczyły w podniebiosa.
Mhm.
I Al Herberger mówił bardzo ciekawą rzecz. Jak jesteśmy zdenerwowani i dostajemy takie właśnie silny bodziec zdenerwowania, to nie jest moment, żeby siąść przed biurkiem i się uspokajać, bo to jest sygnał od naszego organizmu, że jest niedźwiedź i trzeba przed nim uciekać.
Mhm.
I trzeba bardzo szybko, relatywnie zużyć fizycznie te, te, te chemikalia, które mamy w krwiobiegu.
Mhm. Trzeba je spłukać.
Trzeba je spłukać. I to, czego on mówił, że trzeba wejść trzy piętra do góry i zejść na dół. Jak nie wystarczy, to jeszcze dwa piętra do góry i zejść na dół i tak długo chodzić, aż już będziemy spokojni. Więc ja miałem taką sytuację, że po prostu usiadłem, byłem, pracowałem z domu, usiadłem na wiosło, zacząłem wiosłować i jak wyszło to ze mnie, to siadłem i już byłem pogodzony zarówno z drukarką, jak i z całymi emocjami. A tak to prawdopodobnie bym siedział godzinę i zużywał te, te hormony, tak?
Mhm. Tak. No, tak.
Ale to musiałem sobie przypomnieć, bo siedziałem przy biurku i, i nie mogłem trafić ręką w klawisze. Byłem tak zdenerwowany, tak mi się ręce trzęsły. Ja mam takie, ja mam emocjonalne podejście do moich sprzętów elektronicznych.
Z powodu tej drukarki?
<laughs>
Nie śmiałabym tego za ciebie sformułować, ale <laughs> sam przyznajesz. No, ale to twoje doświadczenie zawodowe.
Nie, to chyba wynikało z tego, że nie lubię, jak się rzeczy psują w momencie, kiedy ja potrzebuję mieć te trzy strony wydrukowane, wiesz.
Grunt to sobie przypomnieć narzędzie, które działa na dany stan, czyli umieć dopasować e, patent do, do sytuacji, do potrzeby.
Tak. Do sytuacji. Tak. I to jest właśnie to lifehacki, teraz to się tak nazywa modnie, tak?
Tak.
Tak jak foodtech.
Mhm.
Tak.
<laughs>
Dziękuję Ci ślicznie za rozmowę.
Dzięki.
E, bardzo ciekawy temat. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Niecodziennie w Niecodzienniku. Jakiś lifehack, jakiś pomysł, jakieś narzędzie. Mam nadzieję, że coś jedno udało Wam się znaleźć. Zapraszamy za tydzień w środę.